Siemaneczko, widzę, witam oczywiście w kolejnym materiale u mnie na kanale, z tej strony cóż, SneakyMati. No i co? Jeszcze może przed rozpoczęciem rzeczy, które was najprawdopodobniej najbardziej interesują, oczywiście skiny dla was. Już wam pokazuję, czy coś spadło. Jak na razie nie, no ale tutaj są naprawdę szponty do zgarnięcia. Oczywiście przypominam, że to jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, ale jak już się zdecydujecie, do czego oczywiście nie zachęcam, to macie do wygrania takie oto piękności. No ale cóż, przejdziemy już do batelek. Ostatnio lipa jak 150. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się coś odbić. Dawno nas nie było na trybie kocica, także dzisiaj sobie na kociczce parę razy coś potwieramy. Na początku może coś takiego na trzech. Łona tutaj będzie zamykał. Oczywiście dodajemy boty. Ja sobie łycznę jeszcze mojego napoju. No i zobaczmy, początek no bardzo, bardzo przeciętny. Druga skrzynia, no też bardzo słaba, mega, mega słaba. No i teraz najgorzej, proszę. Decimator to jest zdecydowanie najlepiej. I pierwsza bitwa tragiczna, tutaj praktycznie brak profitu. No ale tak jest niestety na Kołgarzycach. Dobra, spróbujemy może coś tak wolniejszego, może coś spokojniejszego. Może coś takiego, takiego, takiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie będzie chyba półminutowy. Ale może być jakby, może być różnie. Miejmy nadzieję, że nie będzie, tak? Chyba się na mnie nie obrazicie, jeżeli by tak było, no ale cóż, dobra. Spróbujmy, spróbujmy. W tym momencie 500 za 500 batla, Goldstone Aspiration USP oraz Ake. No i zobaczmy, zobaczmy. Tym razem troszkę więcej skrzynek, inny tryb. No tutaj liczymy, że bociki będą dobrze dropić, ale jak na razie no to my dostajemy najwięcej. Z drugiej Aspiration, no dostaliśmy zajebiście, ale na prawo mamy gwiazdeczkę, także gwiazdeczka tutaj może ładnie dać i bardzo ładnie dała. 600 zł sticker G2 Esports. No i miejmy nadzieję, że coś dla Pewora spadnie, no jakbym to po prostu sobie jak na razie wymarzył. No i może dla niego ten folii, no nie, to samo, ale to też jest 600, 600, także klasa. No i uspa nie dostajemy drogiego, proszę. Cortex, no to nikt nie dostał. No i Ake nie daje nam nic dobrego, żadnego 5-7. No przeleciał, na szczęście go nie ma. No i pięknie ta bitwa już na szczęście siada. No i w tym momencie wracamy, no nie, nawet mamy lekki plus, mamy nawet lekki plus. No teraz spróbujmy sobie bitwę na standardzie może zagrać. Chociaż kurczę, no nie wiem, dobra, dajmy dwa razy miniówkę. Dajmy sobie to i to dwa razy. No i to już bitwa, kurde, dobra, na trzech dajmy sobie tego. Miejmy nadzieję, że oczywiście za dużo nie ryzykuję, no ale dobra, no się pobawmy, tak? O to w tym wszystkim chodzi. 5 skrzynek po raz kolejny, no i pierwszy, uch, jaka tragedia, miniuwa tutaj tragicznie wręcz. Pierwszy rzut, drugi, o Jezus Maria, co to takie gówno leci? Take a look, może tutaj coś ciekawego? Corticera, nic, a dobra, Factory New chociaż Corticera, no i błagam, żeby tutaj z Maka 10 coś wyleciało.
No wyleciało, ej, bardzo ładnie. Dobra, teraz dla mnie proszę nic, tak jak przed sekundą. Chyba to mamy? Mamy to. Okej, pięknie. Ej, jak na razie back to back winek. Ten już może mniej solidny, ale i tak, kurde, wygląda to naprawdę, naprawdę solidnie, bo w tym momencie z 1900 mamy 3,5, także kurde, no ładny proficiarz. No miejmy nadzieję, że coś jeszcze się uda dzisiaj. Dobra, Esteban dwa razy. Box, dajmy sobie UMP, Small Juicera i na koniec dajmy sobie dwa Dodge, bo on potrafi zarzucić, no i tu jest naprawdę droga bitwa. Spróbujemy to na dwóch standard. Próbujemy to na dwóch standard, przywołujemy bota. Jeżeli to nie siada, to robimy za resztę maksa na trzech underka i to będzie krótka bitwa. Już nawet wiem, jaka tam skrzynka będzie. Będzie tam jeden taki kot, że to szok. No ale liczymy, że to wygramy. No pierwszy Esteban, no nie najlepszy. Drugi. O, bardzo ładnie, tym razem gwiazdeczka. Tu ze Estabana w ogóle może wylecieć. Dawaj Rust Coat. No miejmy nadzieję, że trafi. No i jest nawajka. Pięknie, wychodzimy jak na razie na ładne prowadzenie. No ale to najtańsze skrzynki. Tutaj liczymy na jakieś wybuchy. No jak na razie nie. UMP. Tutaj może coś dobrego. Ten po prawo wygląda drogo, ale nie jest. Na szczęście Delusion za dwie dychy. Small Juicer. Mamy rękawiczki. No za cztery stówki w porządku. No i Dodge. I buy power? I buy power? No, że nie z pierwszej. I dostaliśmy najgorszy drop. Dobra, teraz nie może być tak źle. I buy power na lewo. No niestety nie. I czy my to przegraliśmy? Nie, na szczęście nie, ale tragedia, tragedia. Bitwa praktycznie na zero. No ta już tak nie dała. No ale dobra, wygraliśmy, także narzekał nie będę. Wyszliśmy na zero, nie będę narzekał. No i przejdźmy. Dobra, dzisiaj taki odcinek z Kołgarzyc może. Może taki z Kołgarzyc bardziej. Dajmy sobie Escape'a, dajmy sobie Reacha, no i dajmy sobie dwa Restrictedy na koniec i to jest na trzech. <clears throat> Trzech terminal, dawno tego trybu nie było, no zobaczymy, może z tego ostatniego Restricteda jakby takie coś poleciało, no byłbym po prostu w niebo wzięty. Dobra, lecimy. Ja sobie jeszcze troszeczkę podbiję samego siebie, żebyście mnie lepiej słyszeli i escape. Okej, początek, no kurna, no mega, mega, mega początek dobry. Jeszcze bajonecik freehandzik, taki na przykład dla was by mógł trafić. Na pewno, jeżeli zwolni się slot i tą bitwę wygramy, to taki do was trafi. No ładnie leci, tylko jak na razie dla mnie, kurde, żałuję chyba już w tym momencie, że under... Nieważne. Nie żałuję, że nie dam underka, tylko szkoda, że kurde na następnym dropie to nie leci. To jest Deagle Blaze. O kurde, jaka to jest pula, błagam, błagam, żeby to było moje. Mamy to, mamy to, mamy to. O! Tak jest, tak jest. Damn, kurde, jaki dzisiaj jest profit, dzisiaj jest fart. Jakie dzisiaj jest szczęście. No ale pamiętajcie, że szczęście niekoniecznie może sprzyjać wam, no bo to jest różnie. Mi akurat dzisiaj sprzyja, także raz z tym szczęściem pogonimy i zrobimy jeszcze jednego szponta na sam koniec. Taka, może nie no, damy to na koniec, ale ja bym zrobił tak, tak, Teraz tą. No i czymś takim sobie zakończymy. Czymś takim zakończymy w Crazy Terminalu. Liczę, że oczywiście nic mi nie wyleci, a bot jakiś może gloczka fejda wydropi. Dobra. Szybka last but not least batla, no i zobaczmy, jak to wyjdzie na dzisiejszym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jak wam się podoba, zostawcie lajka, zostawcie suba, zapraszam na mojego Discorda. No i co, no i co? Jak na razie, uff, no teraz solidniak, teraz mega solidny Kinguin. Co prawda jak na razie nie za bardzo chcemy się dołożyć, ale jest Fire Serpent. Za trójeczkę. Jeszcze z mojej skrzynczki, może coś ciekawego. No, no. Nawet, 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 nawet. Immediate Danger, bardzo ładnie jednak. Angel? No dobra, jest solidnie, jest solidnie. Może nie z tego Angela, ale ogólnie jest solidnie. No i teraz dla mnie jakiś chujowy Glock. To jest chujowy Glock. Ty dzisiaj to jest normalnie, no co chcę to mam, co chcę to mam. Także z takim proficiarzem kończymy. Z dwójki czternastka. Mocne, mocne. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pa!